Krzysztof Śmiszek, Nowa Lewica. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani redaktor i dzień dobry państwu.
Cieszą pana bardziej, czy bardziej zaskakują te decyzje o uchyleniu uchwał anty-LGBT?
No bardzo mnie cieszą, ale to jest taka, szczerze powiedziawszy, radość, taka gorzka radość, dlatego że od kilku lat mamy w systemie prawnym uchwały, które są absolutnie niezgodne z żadnymi standardami ochrony praw człowieka, niezgodne z konstytucją, ale które także są jakimś pokazem pogardy dla mniejszości. I to, że dzisiaj wycofujemy się rakiem, czy te województwa wycofują się rakiem z tych uchwał, to jest oczywiście zwycięstwo jakiegoś rozumu, zwycięstwo też wartości europejskich.
Mhm. Sądzi pan? Ja myślę, że to raczej pragmatyzm w obawie przed utratą pieniędzy.
Oczywiście, oczywiście.
Wyłącznie. Nikt tam nie ma żadnego wniosku i refleksji.
Tak, zdecydowanie tak. To znaczy dzisiaj te województwa zostały postawione przed pewnym wyborem. Albo homofobia, pogarda, nienawiść i poniewieranie, albo pieniądze.
Mhm.
No więc jeśli ten argument jest ważniejszy czy bardziej efektywny, to ja się z tego cieszę, ale nie cieszę się z jednej rzeczy. To, że w ogóle mamy taką dyskusję w Polsce, to, że mamy takie regiony w Polsce, które przyjmują jakieś kuriozalne, aberracyjne uchwały, które tak naprawdę powodują, że bardzo wiele osób na terenie tych województw może czuć się zagrożonych, może czuć się obywatelami drugiej kategorii.
Mhm.
I to jest obrzydliwe. I ja też uważam, że te uchwały spowodowały bardzo, bardzo wiele złego, bo dyskusja o tym, czy ktoś jest człowiekiem, czy nie, czy ktoś jest ideologią, czy jest nieideologią, czy jest zagrożeniem dla społeczeństwa, czy nie, powoduje, że bardzo wiele osób, także młodych osób, zaczyna wątpić w swoją wartość, zaczyna wątpić w to, czy jest wartościowym, pełnowartościowym członkiem społeczeństwa i też dostaje bardzo jasny sygnał. Ta władza mnie nienawidzi, ta władza uważa, że powinienem zostać nie, wyrugowany czy wyeliminowany ze społeczeństwa. I to jest tak naprawdę zaprzeczenie tego, co mamy zapisane w Konstytucji.
Mhm.
No ale widać, że Prawo i Sprawiedliwość jest jakoś tak przyciśnięte do ściany przez radykałów, którzy ciągle brną w kolejne coraz bardziej paranoiczne uchwały, ustawy czy stanowiska. No, co chwilę przecież mamy do Sejmu wpływa kolejny projekt, nie wiem, Kai Godek o całkowitym zakazie aborcji. Wcześniej wpłynął o zakazie marszów równości i w ogóle trzymania się nawet za rękę z partnerem tej samej płci na ulicy. Więc mamy coraz więcej takiej aberracji prawnej w Polsce, ale to powoduje tak naprawdę, to nie jest tylko dyskusja polityczna. To nie jest jakaś dyskusja oderwana od rzeczywistości.
No właśnie, o to chciałam spytać, bo to jest retoryka polityczna, retoryka partii rządzącej, która w ten sposób betonuje trochę swój elektorat. Natomiast pytanie, czy to się przekłada na życie codzienne? Pan jest prawnikiem, czy pan zna jakieś dane Dotyczące na przykład no, tego poczucia bezpieczeństwa, czy kwestii jakichś statystyk napaści na osoby LGBT, czy to się zmieniło w ostatnich latach? To jest widoczne w takim życiu codziennym, czy nie?
Czyli tak, ja uważam, zdecydowanie tak. Ja uważam, że homofobiczna retoryka i taka retoryka, która niesie za sobą pogardę i poniewieranie innym człowiekiem, niesie za sobą konkretne czyny, ponieważ niektórzy czują się uprawomocnieni do tego, że skoro mój prezydent, mój premier, mój marszałek województwa czy prezydent mojego miasta mówi, że to nie są ludzie, czy ojciec prezydenta, który przecież jest profesorem, z tego co pamiętam, uczelnianym, mówi tego typu głupoty, opowiada tego typu farmazony, to znaczy, że być może coś jest na rzeczy i mogę walnąć w łeb tego geja, mogę popchnąć, nie wiem, kogoś z mniejszości, mogę mu utrudnić życie.
Czy ojciec prezydenta? To znaczy, że wolno.
Zawsze za słowami idzie, mogą pójść czyny i tych czynów jest coraz więcej.
No właśnie, a propos czynów, pana biuro poselskie zostało zniszczone, tak?
No tak, no wczoraj...
Ale już wie pan przez kogo, dlaczego, co tam się wydarzyło?
No wczoraj prowadziła dochodzenie policja w moim biurze, które zostało pomazane, oblane farbą i zniszczone. To już jest kolejny raz, kiedy moje biuro poselskie jest obiektem ataku ze strony, no właśnie, nie wiadomo kogo, tak, ale
Ale to ze względu na to, że pan jest posłem lewicy, czy ze względu na to, że pan jest takiej, a nie innej orientacji seksualnej? Czy nie wiadomo?
no myślę, że to jest jakby, to jest kombo, to jest kombo, tak.
Czy to jest połączone? To jest kombo. No w ogóle najgorzej.
To jest chyba najgorzej dla tych wszystkich, którzy nienawidzą tego, co reprezentuje za sobą, nie wiem, postęp i jakby no, otwarcie się na świat czy różnorodność.
Mhm.
Często to jest połączone i no tak, no dzisiaj wybicie szyby, dzisiaj oblanie farbą, jutro może podpalenie. Sam też dostawałem groźby podpalenia samochodu czy podpalenia domu. No, ja też nie chcę robić z siebie ofiary, bo ja mam siłę, tak, znaczy ja mam siłę, ja mam też jakąś tam, powiedzmy, dostaję takie od czasu do czasu, że powinienem się powiesić, czy rzucić z mostu i z kamieniem u szyi.
Ale nie no, o takich rzeczach trzeba mówić głośno. I nadal pan takie groźby dostaje? Mhm.
No to są rzeczy, które
I wszystko pan zgłasza, czy nie? Czy pan już nie ma siły na to?
nie, wcześniej zgłaszałem, teraz tego nie zgłaszam, ale myślę, że czas wrócić do tego, żeby znowu to zgłaszać. Jeśli będą to jakieś bardzo już takie hardkorowe rzeczy, to będę je zgłaszał.
Mhm.
Zresztą posłanka Pomaska, no właśnie, no posłanka Pomaska ostatnio wygrała taki proces.
Co może być bardziej hardkorowego niż groźba śmierci?
Joanna Scheuring-Wielgus nie odpuszcza i też wygrywa takie procesy, więc ja też będę to kontynuował.
Mhm. Panie pośle, czy sądzi pan, że to, od czego zaczęliśmy, czyli uchylenie uchwał anty-LGBT, to jest no, jakiś taki przyczynek do lepszych relacji z Komisją Europejską i szybszego zaakceptowania Krajowego Planu Odbudowy przez Komisję Europejską właśnie, bo nie wiem, czy pan słyszał, ale polski rząd grozi, że pozwie Komisję Europejską w związku z tym, że ona zwleka z podjęciem decyzji. Także jakaś szykuje nam się kolejna wojna.
To na pewno zmienia, tak. To uchylenie tych aberracyjnych uchwał na pewno zmienia w jakiś sposób powolutku atmosferę między Polską a Komisją Europejską, tylko jeszcze grubsze rzeczy są do zrobienia.
Mhm.
To czy to, że uchylamy te kuriozalne uchwały, to jest okej, tylko to jest kropla w morzu, bo przypominam, że od 6 lat mamy zarzuty ze strony instytucji europejskich o łamanie praworządności, o zamykanie ust sędziom, o to, że tak naprawdę trójpodział władzy w Polsce został już całkowicie zaburzony i to są grubsze sprawy. Mamy przecież sprawę Izby Dyscyplinarnej w Sądzie Najwyższym. No, minął termin, który dał nam Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej do pokazania, co zrobiliśmy z Izbą Dyscyplinarną. No, jak się okazuje, mamy dzisiaj koniec września i Izba Dyscyplinarna działa pełną parą, ciągle są prowadzone postępowania, więc tak naprawdę są wydawane orzeczenia, wprawdzie te z tych starych postępowań, a nowych się nie wszczyna, ale są i tak naprawdę czym dzisiaj może pochwalić się rząd Morawieckiego?
I są wydawane orzeczenia. Ale są.
To, że uchylili parę kuriozalnych uchwał, reszta zostaje tak, jak była. I w tej grze pomiędzy Unią Europejską, albo inaczej, w tej gierce polskiego rządu przeciwko Unii Europejskiej mocniejsze karty ma Unia Europejska, bo widać, że my możemy sobie przyjmować różne stanowiska, możemy nawet pozywać Komisję Europejską do TSUE, nie wiem w jaki sposób, ale to już chyba muszę się dzisiaj dowiedzieć w Sejmie od kolegów z Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. Może będzie poza trybem, tak jak w Sejmie się wiele rzeczy odbywa, panie pośle.
No tutaj no, chyba się przeliczą, w Unii Europejskiej poza trybem to tak słabo, ale znacznie grubsze rzeczy są do załatwienia jeszcze, zanim Komisja Europejska pozwoli nam korzystać z tych gigantycznych pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy.
Mm. A propos rzeczy grubszych, właśnie ta Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego. Ostatnio tutaj był Jan Kanthak, jeden z najbliższych współpracowników Zbigniewa Ziobry, jak oboje dobrze wiemy. No i on powiedział wprost, że będzie Izba Dyscyplinarna zmieniana w toku większej, szerszej reformy wymiaru sprawiedliwości. Dopytany przeze mnie został pan poseł Kanthak o to, co to oznacza. No powiedział, że absolutna rewolucja i zmiana organizacji Sądu Najwyższego. Nie chciał powiedzieć, o co konkretnie chodzi, no ale wydaje mi się, że właśnie chodzi o izby, o liczbę sędziów, o powoływanie i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj pytanie, czego możemy się spodziewać i co zostanie z Sądu Najwyższego.
Możemy spodziewać się wszystkiego najgorszego i to, że pan poseł Kanthak dzisiaj zapowiada jakieś tam zmiany w Sądzie Najwyższym, to jest tylko takie preludium do większej reformy sądownictwa.
Mhm.
Tak naprawdę dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość chce pokazać jedno. Robimy krok do tyłu, cofamy się przed tymi zarzutami Komisji Europejskiej w sprawie Izby Dyscyplinarnej, ale panie redaktor, z PiS-em to trzeba być zawsze uważnym bardzo mocno i patrzeć im na ręce, bo zaraz zrobią 4 kroki do przodu. Nie tylko rozmyją tych starych sędziów z Izby Dyscyplinarnej, porozkładają ich, porozrzucają ich po innych izbach Sądu Najwyższego, ale wezmą się za takich zwykłych sędziów Sądu Rejonowego, Sądu Okręgowego, Sądu Apelacyjnego. Oni będą chcieli zrobić weryfikację ponowną. W jaki sposób? Chcą spłaszczyć strukturę sądów. Dzisiaj mamy trzy poziomy. Rejon, okręg, apelacja.
Mhm.
Co będzie? No zrobią na przykład rejon i region i centralizacja i każdy sędzia będzie musiał zostać nominowany po raz kolejny przez KRS.
Centralizacja. To... Mhm.
Przez kogo? Przez politycznych akolitów w neo-KRS-ie i każdy sędzia dzisiaj będzie miał ponowną weryfikację, no jak w okresie przejściowym między PRL-em a wolną Polską. I dzisiaj każdy sędzia, orzekając, niestety, ale ma w tyle głowy. Jeśli orzeknę w Czy wydam wyrok niezgodny z oczekiwaniami władzy, to za rok, za pół roku, za 2 lata przyjdzie czas na mnie, żeby mnie zweryfikować, czy nadaje się dalej do pełnienia służby, czy nie.
Okej, panie pośle, ale doskonale pan wie o tym, że ta strategia Prawa i Sprawiedliwości jest skuteczna. Wielu ludziom to się podoba, wielu mówi tak, trzeba zrobić porządek z sędziami, tak, trzeba zrobić porządek z Unią Europejską, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
No tak.
Już nie wspomnę o kwestiach no, bardzo trafnych z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości, czyli tej polityki antyuchodźczej. To wszystko działa, tak wygląda część polskiego społeczeństwa, duża część polskiego społeczeństwa.
Tak wygląda część, ale nie zgodzę się do końca z panią redaktor, dlatego że Polacy być może niektórzy łapią się na lep tej obrzydliwej propagandy i tej walki, i tego znajdywania ciągle jakiegoś kozła ofiarnego. Natomiast Polacy też są pragmatyczni i nie wierzę w to, że Prawo i Sprawiedliwość wycofuje się z uchwał anty-LGBT tylko dlatego, że, no nie wiem, poszli po rozum do głowy. Wiedzą, że Polacy pogoniliby ich z widłami, jeśli dane województwo straciłoby miliard czy 2 miliardy euro na rozbudowę szkoły, świetlicy, ulicy czy szpitala. Więc dzisiaj, tak jak powiedziałem, w tej grze rządu z Unią Europejską słabsze karty ma rząd, dlatego że to Unia na końcu całego tego procesu ma taki magiczny przycisk, nazywa się Enter i robi przelew.
Mhm.
Więc o to chodzi. I jeśli Polacy zobaczą, że Prawo i Sprawiedliwość traci kasę, potężną kasę tylko dlatego, że chcą robić jakieś zamieszanie wokół sądownictwa, to nie dadzą, nie pozwolą żyrować tego.
A czego pan się spodziewa po jutrzejszej kolejnej rozprawie w Trybunale Konstytucyjnym Julii Przyłębskiej? Jutro ma Trybunał orzekać w sprawie wyższości prawa krajowego nad unijnym. Spodziewa się pan kolejnego odroczenia, orzeczenia, przeciąganie sprawy znowu?
Tak, ja myślę, że znaczy, spodziewać się można wszystkiego, natomiast co do jednego możemy być pewni.
Mhm.
Dzisiaj Trybunał Konstytucyjny, tak zwany Trybunał Konstytucyjny, został zaprzęgnięty do gierki politycznej rządu przeciwko Unii Europejskiej. I rząd myśli, że jak będzie miał wyrok tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, że polskie prawo jest wyżej od europejskiego, to Unia Europejska nagle po prostu się przestraszy i odpuści Kaczyńskiemu czy Morawieckiemu. Nie. Tak naprawdę nie ma żadnego konfliktu między konstytucją a prawem europejskim. To jest konflikt wygenerowany sztucznie, wykreowany sztucznie tylko po to, żeby odcinać, no właśnie, ale żeby odcinać polityczne kupony od jakiegoś zamieszania wokół tego mitycznego ataku Unii Europejskiej na Polskę, jakiejś wojny hybrydowej, którą niby Unia prowadzi z Polską.
Znaczy przede wszystkim my jesteśmy Unią Europejską też, więc to jest... Mhm.
Nie ma konfliktu między konstytucją a prawem Unii Europejskiej. Konstytucja jest najwyższym źródłem prawa, ale ta sama konstytucja mówi, jesteśmy zobowiązani do przestrzegania prawa międzynarodowego. Co to znaczy? Że wszystko to, co daje nam Unia, absolutnie.
Konstytucja, prawo międzynarodowe, ustawy, no przecież to jest oczywiste, to dziecko wie.
I jeśli się zdecydowaliśmy na to, to przestrzegamy prawa unijnego albo do widzenia.
Okej, pomysł Donalda Tuska na te 2/3 głosów, żeby wyprowadzić ewentualnie Polskę z Unii Europejskiej, to jest dobra koncepcja, dobry pomysł. Już zostawmy podziały między lewicą, Platformą i w ogóle. Pytam pana jako polityka, jako prawnika.
Co do zasady tak, natomiast politycznie jest to dzisiaj pomysł skazany na porażkę.
Dlaczego?
Dlatego, że nie da się wiarygodnie, czy ja wrócę do polityki, niestety pani redaktor, czy Nie da się wiarygodnie zmieniać z Prawem i Sprawiedliwością konstytucji. To znaczy, ja już dzisiaj słyszę od kolegów i koleżanek z Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówią, okej, no to może pogadajmy o tym, o tych 2/3, ale wpiszmy.
No ale no, przychodzą do was, bo wy z nimi gadaliście wcześniej, no. To idą tam.
Gadaliśmy o pieniądzach, ale o zmianie konstytucji. Konstytucji nie zmienia się z tymi, którzy tę konstytucję na co dzień łamią, plują na tą konstytucję i poniewierają tą konstytucją.
Ale dobrze, ale zaraz, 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 zaraz. No. Okej, no ale jest zmiana, jak rozumiem, w kierunku, który wam się podoba, więc jeżeli Prawo i Sprawiedliwość by się przed tym ugięło, pod tym ugięło, no to chyba warto spróbować.
To jest gierka polityczna Donalda Tuska i Kaczyńskiego, obliczona tylko i wyłącznie na trzymanie się za łby, a to nie jest żadna realna...
Ale przed chwilą pan powiedział, że to jest dobry pomysł, żeby to były 2/3.
Dobry pomysł w normalnych czasach. Ja nie chcę zmieniać konstytucji z Prawem i Sprawiedliwością.
Nawet jeżeli to jest dobra zmiana w Konstytucji?
Dzisiaj PiS powiedział Platformie, zmienimy konstytucję, jak wpiszemy do konstytucji zapis o pracowniczych planach kapitałowych.
No ale sądzi pan, że Tusk się na to zgodzi?
No sorry. Ale pani redaktor, za chwilę będzie tak, że będziemy mieli warunek w postaci na przykład wpiszmy 2/3, ale wpiszmy też zakaz związków partnerskich. Oni mieli to w swojej konstytucji.
Ale przecież Platforma się na to nie zgodzi, panie pośle.
Pani redaktor, ja uważam, że z szulerami takimi, którzy łamią konstytucję, plują na tę konstytucję, traktują tę konstytucję jak niektórzy, no już nie chcę mówić jak, dzisiaj mamy z nimi zmieniać tę konstytucję. Ja nie widzę w tym logiki. Ja nie chcę siadać do stołu z Prawem i Sprawiedliwością.
A ja nie widzę logiki możliwości przeprowadzenia dobrej zmiany i niekorzystania z niej.
To zostaniemy przy swoich zdaniach, dlatego że ja uważam, że na końcu, wie pani, co się wydarzy? Wyjdzie taka pani marszałek Witek i powie, reasumpcja, pomyliliśmy się, tak naprawdę chodziło o inne głosowanie. Przy tak fundamentalnym głosowaniu, jak nasza obecność w Unii Europejskiej, ja się nie zgodzę na żadne gierki, bo ja PiSowi nie wierzę ani na jotę.
Mhm. Okej, to teraz a propos stanu wyjątkowego słów kilka. Czy pan wierzy ministrowi Kamińskiemu w te wszystkie argumenty, które mają świadczyć o konieczności przedłużenia stanu wyjątkowego?
Samo wprowadzenie moim zdaniem stanu wyjątkowego świadczy o jednym, o kapitulacji PiSu, jeśli chodzi o rozwiązanie problemu na granicy.
Mhm.
Trzeba sobie powiedzieć jednoznacznie, oczywiście mamy problem na granicy, oczywiście jestem za silnym państwem, który broni naszych granic, ale z drugiej strony, jeśli wprowadzamy stan wyjątkowy, a konstytucja mówi bardzo jednoznacznie, kiedy się wprowadza stan wyjątkowy, kiedy państwo swoimi siłami nie jest w stanie w normalny sposób poradzić sobie z jakimś problemem.
No to jest ostatnie narzędzie, tak.
To jest ostatni, to jest broń atomowa i co my, i samo wprowadzenie, a teraz przedłużanie tego stanu wyjątkowego powoduje jedno. To państwo jest z papieru, to państwo jest z bibuły, to państwo musi ukrywać to, co robi na granicy przed mediami, przed dziennikarzami, przed opinią publiczną, bo sobie w normalny sposób nie potrafi poradzić z tą sytuacją. No i to, co też...
A może nie chce sobie poradzić?
Znaczy na pewno to jest też...
Bo Straż Graniczna do tej pory radziła sobie bardzo dobrze. Wczoraj Jerzy Miller o tym mówił, że on ze Strażą Graniczną współpracował, że próby przekroczenia granicy były zawsze i że w tej chwili zrzucanie takiej odpowiedzialności, no bo to wygląda na to, że Straż Graniczna sobie nie radzi, a Jerzy Miller sugerował, że to nie do końca tak musi być.
I radziliśmy sobie przez... Dokładnie. I to jest... I tak naprawdę wprowadzenie stanu wyjątkowego to jest taka czerwona kartka dla Straży Granicznej służb państwa pokazana przez rząd, który nie wierzy swoim służbom, nie wierzy swoim oficerom czy funkcjonariuszom, którzy są na granicy.
Mhm. Mhm.
Ale cała ta gierka jest oczywiście jeszcze powodowana inną rzeczą. No jakby zawsze w sytuacji, kiedy jest jakaś atmosfera strachu, poczucia zagrożenia, co do zasady jest tak, że ludzie gromadzą się wokół tak zwanej flagi.
Mhm.
No i dzisiaj mamy jednoznaczną gierkę. To jest gra pod publikę. Wykreować zagrożenie, pokazać, że u granicy Polski jest tysiące terrorystów, pedofilów, zoofilów i innych dewiantów i powiedzieć, a my mamy na to rozwiązanie. My was przed tym obronimy.
Panie pośle, ale okazuje się, że zdjęcia, które pokazywał Mariusz Kamiński na konferencji prasowej, pochodzą z jakiegoś filmu pornograficznego, który ma jeszcze bardzo, bardzo, bardzo wiele lat.
To jest ściema, po prostu to jest ściema. I to jeszcze sprzed 20 lat. No to partactwo tej...
No to o czym to świadczy? Jakby ja mówię też o dowodach, no bo to jest minister, który pokazuje coś, co ma być dowodem, a okazuje się nim nie być, więc ja już po prostu nie wiem, jak to interpretować, naprawdę.
No ta władza nawet prowokacji dobrze nie jest w stanie spreparować i zorganizować, bo pierwszy lepszy młody youtuber znalazł dowody na to, że to jest fake sprzed 25 lat z taśmy VHS.
Mhm.
Więc jeśli my dzisiaj mamy taką sytuację, że służby specjalne, jak rozumiem, nadzorowane przez Kamińskiego, są w stanie wykreować coś, co może być zdemaskowane 5 minut później przez wolne media i młodych internautów, to znaczy, że to państwo jest z papieru i tak naprawdę wszystko to było obliczone na jedno.
Mhm.
Pokazać, że u naszych wrót, u naszych bram stoi jakaś horda barbarzyńców, którzy chcą atakować, nie wiem, polskie dzieci czy polskie rodziny.
Ale to działa. Widział pan ostatnie badania. Społeczeństwo polskie jest bardzo antyuchodźcze i wszystkim się wydaje, że jest wybór między wpuszczeniem wszystkich do kraju albo tym, co jest w tej chwili.
A jest jeszcze coś pomiędzy.
Nikt... No właśnie, są procedury, są prawnicy.
Żadna normalna siła polityczna nie mówi otwierać granice i wpuszczać miliony. Zresztą wcale tam żadnych milionów nie ma.
Około 1000.
Przypomnę, że jakiś czas temu, tak, no przypomnę, że 20 lat temu przyjechało do Polski 120 tysięcy Czeczeńców i ten sam Kamiński występował na mównicy sejmowej i mówi, że to jest nasz moralny obowiązek, żeby Czeczeńców prześladowanych przez Rosjan wpuszczać.
No, Grecy mieli zdecydowanie większy problem.
Ale chodzi tutaj o jedno, panie redaktor, wzbudzenie naszego strachu. A jest coś pomiędzy wpuszczaniem a nie wpuszczaniem. Są procedury, silne państwo, a ja jestem za silnym państwem. Silne państwo działa tak.
Dlaczego polski rząd nie chce Frontexu? Przepraszam, że wchodzę w słowo, ale musimy przyspieszyć.
Tylko dlatego, z tego samego powodu, z którego pani nie może pojechać na granicę i zobaczyć, co się dzieje jako dziennikarka. Po prostu nie chcą żadnej zewnętrznej obserwacji. Nie chcą też Frontex.
Ale co chcą ukryć?
No, chcą ukryć to obrzydlistwo, które dzieje się na granicy.
Co chcą ukryć, pana zdaniem? Tych umierających ludzi, czy co?
Jeśli słyszymy, że 16-letni chłopak umiera z zimna, jeśli widzimy obrazki z wczoraj, że 2-3-letnie dzieci pod karabinami są cofane na granicę w noc zimną, gdzie mamy 2-3 stopnie przecież ciepła jest w nocy, to świadczy to tylko o tym barbarzyństwie polskiego państwa, które nie cofnie się przed niczym, nawet śmiercią dzieci, żeby pokazać, że bronimy Polski przed tymi dzieciakami, z tymi matkami, z dziećmi, które nie tylko dzieciakami, ale absolutnie.
Nie tylko dzieciakami, no tylko że rzeczywiście służby powinny weryfikować tych, którzy nie mają prawa tutaj wejść.
Silne, podsumowując, silne państwo polega na tym, że przychodzi ktoś na granicę, bierze się od niego wniosek, szybko się sprawdza, czy się nadaje, czy nie i do widzenia.
Po prostu. No dobrze, panie pośle, to jeszcze jedna rzecz. Czy nie dziwi pana bezczynność Polskiego Czerwonego Krzyża? Jak wiemy, w tej chwili trwa w zarządzie PCK strajk okupacyjny, zainicjowany zresztą przez Danutę Kuroń.
Bo jest sprzeciw wobec kompletnej bezradności i bezczynności zarządu PCK.
Mhm.
Do czego to doszło, że w tej chwili trzeba okupować PCK, żeby PCK wyszło z inicjatywą jakiejkolwiek pomocy?
No, Polski Czerwony Krzyż to był od zawsze, to była bardzo szanowana organizacja, która nigdy nie angażowała się politycznie i to była jej siła, byli neutralni.
Mhm.
W momencie potrzeby wyciągali tę kartę neutralności i jechali tam, gdzie nikt nie mógł dotrzeć. Dziwię się tej bierności, dziwię się tej apatii Polskiego Czerwonego Krzyża, dziwię się, że stają się jakby zaprzeczeniem tych wszystkich wartości, o które walczą już od ponad 100 lat, bo przecież to jest część Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. I naprawdę oczekiwałbym już jakiegoś wreszcie stanowczego zdania ze strony PCK, że chcemy tam pojechać, nie chcemy oceniać, nie chcemy piętnować, chcemy tylko zobaczyć, jaka jest ta prawdziwa sytuacja, bo akurat z ust Czerwonego Krzyża moglibyśmy usłyszeć prawdę i to neutralną prawdę.
Zaraz muszę pana wypuszczać, bo do Sejmu pan biegnie, a w Sejmie wiele ważnych rzeczy. Zmiany podatkowe w związku z Polskim Ładem i kwestia zmiany regulaminu Sejmu. Po co PiS-owi pana zdaniem regulamin Sejmu już tak krótko na koniec?
No, bardzo szybko będą zmieniać regulamin Sejmu po to, żeby móc bardzo łatwo wprowadzać przedłużanie stanu wyjątkowego. O to chodzi. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość łamie wszystkie reguły, nagina wszystkie przepisy po to tylko, żeby zamykać już nie tylko usta dziennikarzom, ale także politykom.
Ale zaraz, panie pośle, bo być może ja się teraz jakąś wielką niewiedzą i faux pas popełnię, się wykażę, ale przecież kwestia stanu wyjątkowego zapisana jest w Konstytucji, a nie w regulaminie Sejmu.
Jest zapisana w Konstytucji, natomiast większość jest już potem do przedłużania stanu wyjątkowego już zależy od regulaminu Sejmu. Co więcej, regulamin Sejmu...
Aha. Czyli teraz ta zmiana ma polegać na tym, że będzie go można przedłużać na wieczne nigdy.
No nie, tak, nie.
Nie?
To tutaj Konstytucja już mówi bardzo jednoznacznie, że można przedłużyć tylko o określoną liczbę dni.
No to jak? No właśnie. No właśnie. Tylko te 60 dni teraz, to są te ostatnie dni.
Natomiast tak, ale chodzi o ułatwienie dojścia do tej sytuacji, na przykład zakaz zadawania pytań, zakaz składania wniosków formalnych i zakaz mówienia politykom opozycji, jak jest.
<clears throat> Czyli mniejsza liczba głosów też. Mhm.
O to chodzi. Chodzi o zakneblowanie nam ust, żebyśmy przed głosowaniem nie wyszli na mównicę i powiedzieli, jakie złodzieje się na granicy.
Sądzi pan, że do tych zmian w regulaminie Sejmu, do tych zmian podatkowych, o których już długo mówiliśmy, teraz już na to nie mamy czasu, ale wiemy, o co chodzi, będzie większość?
Może być większość dla regulaminu Sejmu, bo Konfederacja niestety z Kukizem są dzisiaj akolitami Prawa i Sprawiedliwości, stoją, że tak powiem, po stronie PiSu. Natomiast co do podatków, moim zdaniem tu będzie się działo bardzo dużo, dlatego że widać, że ani po stronie społeczeństwa nie ma entuzjazmu, ani w Sejmie też nie ma wielkiego entuzjazmu.
Mhm.
W tym całym bałaganie jest tylko kilka fajnych, dobrych rzeczy dla Polaków, ale nie da się zagłosować za dwoma dobrymi rzeczami i 70 złymi.
I bardzo dziękuję. Krzysztof Śmiszek, poseł Nowej Lewicy, prosto do Sejmu ucieka z naszej redakcji.
Dziękuję bardzo. Uciekam. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję i do zobaczenia.